Już teraz w naszym studiu Oli Kubiak, który wie, co w trawie piszczy, zwłaszcza po drugiej stronie oceanu.
Dzień dobry. Tak jest. I po drugiej stronie oceanu, ale też i u nas.
Ale na razie zostajemy w Polsce.
Słuchajcie, wszystko wiem, a zacznijmy sobie nad Oceanem Bałtyckim, już wam mówię.
<laughs> Nad Oceanem Bałtyckim co słychać?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
No, ostatnio Julka Wieniawa, no bo jednak Wieniawa, nasza gwiazda, ona jest na każdej płaszczyźnie tego show biznesu tak naprawdę.
Mhm.
I aktorstwo, i wokalnie się rozwija.
I wszędzie sobie radzi.
I wszędzie sobie radzi.
To prawda.
Dokładnie, ale ostatnio uchyliła rąbka tajemnicy, bo wiecie, jak to jest z tymi planami, jeżeli chodzi o karierę. Masz plan A, B i C. No i ona powiedziała ostatnio, słuchajcie, tego jeszcze o mnie nie wiecie. Ja miałam taki swój plan C i w razie gdyby mi nie wyszło ani w filmach, ani w muzyce, to zostałabym trenerką koni.
Ja chciałam tylko docenić, że ten film, który przed chwilą widzieliśmy, Julki na koniu, to nie jest A I, bo teraz jest taki trend, że wszyscy sobie robią zdjęcia na koniach A I, a to jest prawda.
To nie jest A I. Zdjęcie na koniach, zdjęcie z kaloryferem na brzuchu.
Że jak to?
No, że sobie przerabiają, że niby tam na tym koniu siedzą, no a wiesz, w tle jest morze, ocean, a to jest prawda. Julka tak jeździ konno.
Tak, to jest prawda. Są też wersje, że się sami zamieniają w tego konia, więc to w ogóle jest tego pełno.
Dokładnie. To już zostawmy.
Tak, jeżeli chodzi...
Zamieniamy się w konia?
<laughs> Tak, to bardzo różne te filmiki teraz, jeżeli o to chodzi. Ale wracając do Julki, no to to rzeczywiście jest nagranie z szesnastego listopada, więc te znaki, że ona kocha konie, już tam gdzieś były, ale teraz oficjalnie mówi,
Tak. Mhm.
Piękna jest ta plaża nad Wisłą, prawda?
słuchajcie. Piękna, tak, Sopot, dokładnie, koloryzowane.
Piękne, piękne.
Ale też uchyliła rąbka tajemnicy, ponieważ niedawno była w trasie koncertowej, ale też dobra wiadomość dla wszystkich jej fanów, ponieważ na wiosnę Julka znowu będzie wyruszała w trasę koncertową.
No.
Więc kto wie, może motyw koni tam się będzie coraz bardziej teraz pojawiał. No i kto wie, może kiedyś będzie trenerka Julia.
Mhm.
Ale teraz, jeżeli chodzi o nasze młode gwiazdy, no to mamy taką, no, młodą gwiazdkę, która jednak unika błysku fleszy. Wczoraj obchodził urodziny Szymon Bieniuk, dwudzieste. No i z tej okazji...
I teraz naprawdę będziemy nad Oceanem Bałtyckim.
Tak jest. Z tej okazji magazyn Viva pokazał na Instagramie archiwalne zdjęcia. Jedno z nich jeszcze z mamą Anną Przybylską. Tutaj widzimy małego Szymona po lewej stronie. Jest też Oliwia, jest też Jaś. No, piękne zdjęcia archiwalne, złożone z życzeniami, żeby dorastał i rósł jak na drożdżach. No ale oczywiście nie są to jedyne zdjęcia, które zostały opublikowane. Sam Szymon za dużo nie wrzuca, bo on rzeczywiście od tego show biznesu się trzyma z daleka. E, ale na przykład Oliwia Bieniuk wrzuciła też archiwalne zdjęcia i widać ich tam jako takie małe jeszcze dzieciaczki, za chwilę to zobaczymy.
Szkraby.
No i widać też, według mnie, no on jest po prostu kopią Anny Przybylskiej.
To prawda.
Po prostu jest, są jak dwie krople wody.
Też takie miałem wrażenie.
No i też jeżeli chodzi o niego, o te plany, no bo już wiemy, jakim planem C jest u Julii Wieniawy, no jeździectwo, ale u niego on nie chce być ani piłkarzem, ani aktorem, chociaż kiedyś Jarosław Bieniuk w starych wywiadach wspominał, że on na pewno odziedziczył ten talent po mamie i rzeczywiście byłby dobrym aktorem, ale on sam powiedział, że jednak bardziej interesuje go prawo, też na takim kierunku był w swoim liceum i aktualnie w Amsterdamie no, studiuje prawo, więc może być przyszłym panem prawnikiem.
Tak.
Taka jest jego kariera.
Tego mu życzymy.
Tego mu życzymy dokładnie. No i tutaj też...
Porządny zawód, a nie jakieś tam aktorstwo, telewizja, <laughs> granie w piłkę nożną, jedna
A nie jakieś telewizje, nie? <laughs>
A wy, a wy mieliście
kontuzja i nara.
Tak.
jakieś takie plany A, B albo C?
No ja miałam plan B, chciałam być egiptologi, egiptolożką.
O, powiem ci, to byś kasę kosiła taką.
Uuu.
No, ale mamy w redakcji panią archeolog, nasza wydawczyni jest.
No tak, a tak, masz rację.
Czyli taka Lara Croft troszeczkę.
Troszeczkę, no ale to nic z tego nie wyszło. No dobrze.
Tak, ale teraz właśnie przenosimy się trochę dalej.
Tak.
Opowiem wam o takiej dramie, która jest trochę skomplikowana i jest tam dosyć absurdalna plotka.
No to my lubimy najbardziej.
Ale gdzie?
Słuchajcie, no to tak. Wielka Brytania. Pamiętacie Megxit, prawda? Kiedy Harry i Meghan powiedzieli, że już zrzekamy się Megxit.
Jak to się nazywało?
Nie Brexit, tylko Megxit.
A, Meksyk. Że oni exit.
Meghan, że wyszła.
Meghan i Harry,
Tak.
Exit z, z U K do, U, do Kanada, tak?
exit do Stanów, Montecito. Tam się zatrzymujemy, z dala od rodziny królewskiej, od obowiązków i nie wracamy. Minęło pięć lat od tego Mexitu i z racji tego, że w lipcu tego roku In Game, Invictus Games to się nazywa,
Tak.
Tak.
czyli gry dla niezwyciężonych, które zostały tak naprawdę założone też z inicjatywy księcia Harry'ego.
Tak, ale to jest akurat bardzo fajna inicjatywa.
Tak, dla weteranów wojennych.
Dla weteranów, bar-, y, osób, które często potraciły kończyny w wyniku działań na froncie czy podczas misji bojowych.
Dokładnie tak, to jest skierowane do nich i ta gra, ona jest międzynarodowa, jest w bardzo różnych miejscach na świecie co roku, no i w tym pierwszy raz od dwa tysiące czternastego roku będzie w Wielkiej Brytanii. No i teraz pojawia się problem, no bo jednak Meghan z racji tego, że w U K nie była za dobrze traktowana, śledzona przez media i no, szykanowana też często, po prostu woli do Wielkiej Brytanii nie wracać. Ale z racji tego, że ostatnio no, król Karol podzielił się diagnozą, jeżeli chodzi o jego nowotwór i sam Harry, który jest niestety skłócony z większością rodziny brytyjskiej, oficjalnie stara się naprawić stosunki z ojcem. Mówi się, że jego marzeniem jest, żeby wspólnie właśnie ze swoim tatą e, otworzyć te Invictus Games w lipcu.
No to w czym problem?
No problem pojawia się właśnie tutaj, że Meghan podobno nie jest zbyt skora, żeby do Wielkiej Brytanii wracać,
No ale to on nie może bez niej polecieć.
To niech se zostanie.
ale też ciągnie się proces, <laughs>
Co za pantoflarz, no.
Właśnie.
ale to słuchajcie, jest jeszcze jeden, tutaj jedna rzecz. Ciągnie się proces a propos tej publicznej ochrony dla księcia Harry'ego, ponieważ on po...
A bo jemu nie przysługuje teraz.
No tak.
Teraz mu nie przysługuje i powiedział, że jeżeli ten proces zakończy się tak, że nie dostanie tej ochrony, no to będzie się bał wrócić ze swoją rodziną do Wielkiej Brytanii.
To niech leci sam, weźmie sobie bodyguarda.
Ja w ogóle nie widzę problemu, tak już zupełnie serio mówiąc.
Chyba stać go, nie?
No, powi- no dokładnie, powinno być go stać, tym bardziej, że sami chcieli być niezależni
Na jednego?
Jeżeli Meghan dokonała Mexitu i nie chciała być częścią rodziny królewskiej, co rozumiemy, no to jest
finansowo.
O, bardzo nawet.
jedna historia, ale to, że Harry chce, jak się okazuje, jednak troszeczkę mieć z nią wspólnego, to powinno być zupełnie inną rzeczą. No.
Dokładnie, ale teraz powiem wam o takiej...
Z nią masz na myśli U K, a nie, znaczy w sensie Wielką Brytanię, a nie żonę.
Tak, tak, tak. Nie no,
Dobrze.
Tak.
z żoną
Ale teraz słuchajcie absurdalnej plotki, która się pojawiła, no bo teraz wiadomo, no, mówi się o tym, że jest kryzys w ich związku, Harry chce wracać, Meghan chce zostać.
No właśnie. No właśnie.
Mhm.
Podobno Harry, jego bliską przyjaciółką jest J Lo, z którą często prowadzi rozmowy telefoniczne. I podobno te rozmowy z J Lo są też brane jako romans.
Mhm. Nie, no błagam. W żadnym wypadku.
Ale słuchajcie, kiedy ja to przeczytałem, to miałem coś takiego, kto to wymyślił? Kto na to wpadł?
I tak zupełnie serio mówiąc, no przecież nie mamy pojęcia.
Czy to jest aktualne zdjęcie J-Lo,
To jest aktualne
Tak, ze Złotych Globów, ze
aktualne Złotych
zdjęcie
Złotych Globów.
Globów?
J Lo ze Złotych Globów.
Jak będę duży, chcę być jak J-Lo.
Tak.
Prawda? Ten glow.
Chociaż,
A wiecie, co
Nie no, zobacz.
no.
jest też...
Znaczy J Lo jest piękna, ale mi się ta kreacja tak niespecjalnie, ale nie no, no zjawiskowa.
To nie, nie chodzi mi o kreację, chodzi mi o jej muskulaturę.
Chociaż contouring nosa coś tak nie, nie za bardzo, wiesz, bo widzę, że...
Ona ostatnio też w ogóle na jednym z koncertów powiedziała, że o, ludzie mnie krytykują za to, że mało na siebie zakładam, ale słuchajcie, gdybyście mieli to ciało, też byście tak chodzili
I bardzo
I ona tak
w ubraniach.
dobrze.
powiedziała?
Tak powiedziała na
I bardzo
No i
jednym ze swoich
dobrze,
brawo.
Vegas.
afirmacja, odwaga.
Jak ja bym miała takie ciało, to ja bym też występowała w takich sukienkach Dzień Dobry T
Jak ja, jak ja miałbym takie
Ma
V N.
ciało, też bym występował w
się czym chwalić.
Pewnie.
sukienkach.
Yy, poważnie rzecz ujmując, no przecież nie wiemy, czy mają romans, ale jakoś mi to też w ogóle oni razem... Ona ma inny typ w ogóle faceta.
Inny vibe.
No.
Poza tym też widać ostatnio, że ona znowu z Benem Affleckiem e, coś tam wróciło, oni się rozstają, wracają do siebie, to jest też nieciągnąca się historia.
No, ona lubi Bena Afflecka. No, lubiła. No właśnie. Ale Ben Affleck jest znany z tych powrotów, bo i przecież z Jennifer Garner...
Właśnie podobno one się na tych globach tak mijały, nie?
Omijały. Tak, to jest tyle plotek a propos właśnie tych związków, że...
Ale Jennifer Garner cały czas o nim pozytywnie, nie?
No tak.
Tak, ale wiesz jak to czasem musisz utrzymać dobrą minę do złej gry, a wydaje mi się, że dokładnie, wydaje mi się, że tam jest wszystko okej, a jednak u tego Bena Afflecka ta J Lo dalej, dalej gdzieś
A poza tym wspólne dziecko. Przeraża mnie moja wiedza na temat...
Trochę żeśmy się wkręcili przez Oliego teraz w to
z tyłu głowy jest.
Tak, to prawda, to
plotkowanie, nie?
No nie?
prawda.
Widzicie? Właśnie o to chodziło.
A coś będzie jeszcze?
Coś jeszcze daj.
Tak, no teraz na sam koniec mam coś takiego, wiecie, mamy zimno za oknem, no wiele z naszych gwiazd powyjeżdżało sobie na wakacje, numery z Polski na Malediwach, Mandaryna z dziećmi teraz jest w Brazylii, no na Malediwach też była Karolina Pisarek e, i dzieliła się chętnie kadrami z Malediw, no ale teraz już wróciła do nas i wrzuciła właśnie taką rolkę.
Tak.
Zobaczcie, jak ciężko jest wrócić z tego do tego. Prosto z piaseczku ciepłego, no niestety w zimowych butach wbiegając w śnieg.
To prawda.
Także,
Obyśmy mieli wszyscy tylko takie problemy.
To prawda.
prawda?
Bardzo to jest piękne. Karolina jest bardzo piękna.
Ale, nie, ale mówisz o Karolinie czy o obrazku?
No właśnie to i, i obrazek, i Karolina.
I o Karolinie, i o Malediwach.
<laughs>
<laughs>
Akurat tutaj mamy koneserkę.
Tak.
E, dobrze.
Tak.
Bardzo
E, bardzo ci
Dzięki, kochani.
dziękujemy, Oli.
dziękujemy. To...
A my pokażemy teraz Państwu um, kobietę, która potrafi zrobić chyba wszystko na szydełku. To w ogóle szydełko się nazywa, czy na drutach?
Nie, to druty.
Boże, dowiemy się, bo my się nie znamy zupełnie.
Jak to się nazywa?
Lusia!
Druty, druty.
Druty, druty. No, to Lusia tutaj na drutach robi nam szaliczek, a czy szalik wyjdzie, czy może coś więcej?
Ale tak, a niedługo również przekonamy się, dlaczego Maciek Musiał w tegorocznej edycji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy postanowił przywdziać strój z epoki Pana Tadeusza.
Przekonamy się niedługo. Siedzi w telefonie teraz.
Siedzi w telefonie, ale bez stroju Pana Tadeusza.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.